Myślisz, że późno, późno, może luźna gadka. O tym nie próżna, to na skróty meda, czego droga, ale nie tamta kurwa, która była, była łatwa, która tratwa nie bolało więcej, kurwa, mało treści, mało powieści, mało minut, azymut, chcę minąć tutaj kierunek własny, wizerunek, był szacunek, a nie tylko, a nie to chwilą, tutaj chwilą, a nie tylko tutaj, że to tutaj cyka, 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 cyka wskazówka, zapierdalam tu, kolejna złotówka, tutaj dorobić, żeby się dorobić, żeby to to wszystko, tak to, o to chodzi, tu kurwa, Bogiem, pieniądz, kurwa, przełom, tako w świecie, kurwa, bogactwo, a nic tutaj, że tam nie pic, na Boga nie wlazło, tutaj uczucia na to wylazło, wlazło skrótem tajne, że tam kurwa traumie nie żyje, że to dalej w tajnie, tutaj, że to dalej, dalej drama, tutaj, że to nie dramy, zapierdalam tutaj damy, tutaj więcej ramy, szramy, tu więcej wnioski, zapierdalam tutaj, mówię tutaj, nie głos boski, nie głos włoski, wąski los, kurwa przebiegu, tutaj przebiegasz, odbiegasz z tego kręgu, tutaj masz na pięku, z tym rytm, łapiesz oczy, o czym tutaj bardziej to przechodzi, bardziej to przy oczy, przeoczyć łatwiej, kurwa, tutaj płynąć jak na tratwie, łatwiej ogarniesz, ty to złapiesz, złapiesz sens, złapiesz, złapiesz treść, złapiesz, złapiesz sieć, tutaj wleźć, tutaj sieć, sieć, siecią, kurwa, że tam lecą minuty, zapierdalam tu, nie mówię, odliczam te minuty, godziny, sekundy, kurwa, nie, zaczynam już rundy, kolejne wylejmę tutaj, mam rolę, że tam właśnie wolność, kurwa, po kolei, że to wszystko nie wolno, ci, zit, nic, pic, kurwa, na wodę, że tam dalej chłodem, młode, młode nie idzie, młode na pochybel, a tutaj, czy latasz to na speedzie, czy latasz, kurwa, na krasie, blancie, tu, a może na sucho. Nigdy nie sztuszę, nigdy nie duszę, nigdy nie męczę, kurwa nie dręczę, nie dręczę łba, że to się gra, gra nie pozorów, tutaj nie sorry, nie tutaj koła, zapierdalam, gadka wesoła, gadka też smutna, gadka też trudna, gadka też trudna. Tutaj lecą, lecą wieści, tutaj treścią, wiesz co, kurwa, wie co, wie co, zapierdalam tutaj wiedzą, wiedzą bardzo rzecze, rzecze, do rzeczy, przejdźmy jeszcze, tutaj przejdę. Ale niżej nie dziś, może kurwa ściś, lepiej jak masz krytykować błędy, tutaj na błędy, zapierdalam tutaj na okręta, na okręta werwa, jest tam tutaj jasna słowa, zapieram.